Witam na kanale Wiadomości. Ja jestem Piotr i codziennie będę przedstawiał Wam najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco i doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia tego materiału oraz subskrypcji kanału Wiadomości, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie m.in. Tusk ujawnia przerażające plany Rosji, czy Polska jest bezpieczna? Historyczna reakcja Polski, pierwszy taki ruch w historii. Andrzej Duda o udziale NATO na Ukrainie przedstawił propozycję Zełenskiemu. Głównym wydarzeniem wczorajszego dnia była wizyta prezydenta Zełenskiego w Polsce, który spotkał się m.in. z premierem Donaldem Tuskiem i prezydentem Andrzejem Dudą oraz wziął udział w spotkaniach z mediami razem z szefem rządu oraz głową państwa, w związku z czym przedstawimy najważniejsze wypowiedzi. Podczas konferencji prasowej premier Tusk kolejny raz zaznaczył, że niepodległa Ukraina to, cytuję, warunek bezpieczeństwa Polski i całej Europy.
Ukraina niepodległa, suwerenna, sama decydująca o swoich losach. To jest nie tylko oczywista sprawiedliwość dziejowa, ale to jest też bezdyskusyjnie warunek bezpieczeństwa Polski i całej Europy.
Dalej Tusk podkreślił, że polska prezydencja przełamie, jak stwierdził, bezwarunkowo impas w sprawie dołączenia Kijowa do wspólnoty, po czym dodał, że Polska jest gotowa do organizacji szczytu w sprawie odbudowy Ukrainy.
Rozmawialiśmy o tej drodze do Unii Europejskiej i są dwie sprawy, które chciałbym wyraźnie podkreślić. Polska prezydencja przełamie impas, jaki był widoczny w ostatnich miesiącach i będziemy pracowali wspólnie z Ukrainą i naszymi partnerami europejskimi i to bezwarunkowo nad przyspieszeniem, tak jak to tylko możliwe, procesu akcesyjnego. To wymaga, jak wiecie, to jest bardzo dużo roboty. Polska jest profesjonalna w tym. I nasza droga do Europy, a później nasz sukces europejski to są gwarancje tego, że będziemy dobrze z wami współpracować na tej drodze. Jesteśmy gotowi do zorganizowania tego szczytu odbudowy Ukrainy. Najbliższy odbędzie się w Rzymie, jeśli dobrze pamiętam. Pierwszy był w Szwajcarii. Jesteśmy gotowi do zorganizowania trzeciego szczytu odbudowy Ukrainy i mam nadzieję, że wspólnie przekonamy naszych partnerów, że Polska to jest właściwe miejsce i właściwy partner w tym procesie.
Następnie premier zaznaczył, że Polska nie pozwoli na to, aby kwestia rzezi wołyńskiej była wykorzystywana w, jak stwierdził, politycznych grach, dodając, że działania te wymagają empatii ze strony Ukrainy wobec Polski i odwrotnie.
Odnajdujemy wspólny język także i metody wspólnego działania, jeśli chodzi o kwestię zbrodni wołyńskiej i kwestie te drażliwe, dramatyczne w naszej historii. One wymagają empatii ze strony Ukrainy wobec Polski i ze strony Polski wobec Ukrainy. To musi być równoległe. Nie pozwolę, aby w Polsce wykorzystywano tę trudną, dramatyczną historię W jakichś politycznych grach, ale będę także bardzo konsekwentnie pracował na rzecz szybkiego, systemowego rozwiązania tego problemu.
Premier Tusk wspomniał również o przerażających planach Rosji, gdzie poinformował, że na terenie Polski Moskwa planowała akty terroru powietrznego, gdzie życie stracić mogły setki osób.
Akty sabotażu, różne wersje wojny, jaką Rosja wypowiedziała całemu cywilizowanemu światu, nie tylko Ukrainie. One wymagają też wspólnych działań i tutaj Polska odgrywa kluczową rolę w Europie w kontrakcjach wobec aktów sabotażu i dywersji, które organizuje <clears throat> nie tylko na polskim terenie Rosja. Niektóre akty <clears throat> sabotażu czy przygotowania do dywersji miały charakter bardzo dramatyczny. Te ostatnie informacje, mogę tylko, nie będę wchodził w szczegóły, ale potwierdzić zasadność tych obaw, że Rosja planowała także akty terroru powietrznego i to nie tylko wobec Polski, ale wobec linii lotniczych na całym świecie.
Dalej głos zabrał ukraiński prezydent, który na początku podziękował Polsce za wsparcie.
Передусім, я хотів би зараз подякувати Польщі і подякувати всім вашим людям, всім полякам за незмінну підтримку України, за те, що від перших днів війни ви з Україною, з нами і допомагаєте нам оборонятись, забезпечувати стійкість Україні, нашим людям.
Przede wszystkim chciałbym podziękować Polsce i wszystkim waszym rodakom, wszystkim Polakom za niezachwiane wsparcie Ukrainy, za to, że byliście z nami od pierwszych dni wojny, pomagając nam się bronić i zapewniając tak wiele naszym ludziom. Następnie prezydent Zełenski przekazał, że Ukraina oczekuje od nowej administracji amerykańskiej polityki wzmacniania Ukrainy.
І ми очікуємо продовження політики зміцнення України.
Spodziewamy się kontynuować naszą politykę wzmacniania Ukrainy.
Безумовно, після інаугурації наші команди вже працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі.
Po wprowadzeniu innowacji nasze zespoły już pracują nad treścią i formatem nadchodzącego spotkania. Omówimy tam kluczowe kwestie. Nie będę ich teraz szczegółowo omawiał, jest za wcześnie, ale wiecie, co jest dla nas najważniejsze.
Там будемо проговорювати ключові питання. Деталі в них війти зараз не буду, зарано, але найголовніше для нас ви знаєте.
Chcemy zakończyć tę wojnę, ale nie byle jak.
Ми хочемо закінчити цю війну, але не просто якось, а хочемо закінчити справедливим миром.
Chcemy zakończyć ją sprawiedliwym pokojem. Aby to zrobić, musimy mieć pewność, że Rosja nie powróci do wojny przeciwko Ukrainie.
Для цього нам потрібна впевненість, що Росія не повернеться з війною знову проти України.
Potrzebujemy silnych gwarancji bezpieczeństwa.
І для нас потрібні сильні гарантії безпеки.
Ukraiński prezydent przekazał też, że Ukraina nabyła możliwości produkcji własnej broni, co pozwala lepiej bronić się przed agresorem.
Ми маємо значні можливості для виробництва всіх видів дронів, багатьох видів техніки, які необхідні в боях.
Mamy znaczne możliwości produkcji wszelkiego rodzaju dronów, wielu rodzajów sprzętu, który jest potrzebny w walce, także artylerii.
Також артилерії. Все це може зміцнити не тільки наш народ. Ми говорили сьогодні про відповідні інвестиції, які так ми потребуємо, без яких тримати фронт дуже складно.
Wszystko to może wzmocnić nie tylko naszych ludzi. Dzisiaj rozmawialiśmy o inwestycjach, których tak bardzo potrzebujemy, bez których bardzo trudno jest utrzymać linię frontu, ale ważne jest, że produkcja krajowa Ukrainy znacznie wzrosła i może naprawdę wzmocnić nasze wojska.
Але важливо, що внутрішнє виробництво України сьогодні сильно зросло і може дійсно забезпечувати посилення наших військ.
I to jest bardzo ważne, zwłaszcza wzmocnienie technologiczne, drony, systemy walki elektronicznej itp.
І це дуже важливо, особливо технологічне посилення, дрони, системи РЕБ тощо.
Jak wspominaliśmy, z prezydentem Zełenskim spotkał się też prezydent Duda, który podczas spotkania z mediami mówił na temat gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, twierdząc, że to członkostwo w NATO byłoby największą taką gwarancją.
Natomiast z punktu widzenia bezpieczeństwa Ukrainy najistotniejsza jest kwestia gwarancji bezpieczeństwa, jakich mogą tak naprawdę udzielić Ukrainie wyłącznie kraje Sojuszu Północnoatlantyckiego, a tą największą gwarancją bezpieczeństwa dla Ukrainy byłoby i wierzę w to w przyszłości niedalekiej będzie członkostwo w Sojuszu Północnoatlantyckim, czyli przyjęcie po prostu Ukrainy do NATO i wszystkie gwarancje związane z artykułem 5.
Prezydent zaznaczył też, że podczas spotkania poruszono kwestię możliwych rozmów pokojowych i zawieszenia działań zbrojnych na froncie w kontekście wzmocnienia bezpieczeństwa Ukrainy. Dyskutowano również o potencjalnych działaniach, jakie mogłyby zostać podjęte przez państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego w celu dalszego umocnienia bezpieczeństwa tego kraju.
Rozmawialiśmy również z panem prezydentem o potencjalnych rozmowach pokojowych, o wstrzymaniu działań wojennych na froncie, a więc o tym, żeby zmierzać do zakończenia rosyjskiej agresji na Ukrainę. Rozmawialiśmy w kontekście zabezpieczenia wtedy Ukrainy, to znaczy właśnie bezpieczeństwa Ukrainy, o tym, jakie tutaj mogą być potencjalne działania podjęte także przez kraje Sojuszu Północnoatlantyckiego, aby to bezpieczeństwo Ukrainy umocnić i w znaczeniu zewnętrznym, i w znaczeniu wewnętrznym także bezpieczeństwa na samej Ukrainie. Ja też panu prezydentowi tutaj przedstawiłem kilka propozycji, o których również rozmawiałem z liderami państw Sojuszu Północnoatlantyckiego przez ostatnie miesiące.
Pozostając przy prezydencie Zełenskim, to ten podczas ostatniego spotkania z niemieckim ministrem obrony odrzucił pomysł obniżenia wieku mobilizacyjnego do 18 lat, twierdząc, że jest w zasadzie bez sensu, ponieważ na froncie jest obecnie ponad 100 ukraińskich brygad, z czego każda potrzebuje dozbrojenia. Wielokrotnie słyszeliśmy sygnały o wieku naszego wojska, wieku mobilizacji itd., co korygowali przedstawiciele poprzedniej administracji, a są też przedstawiciele NATO, obecnej, i oni wysyłają odpowiednie sygnały. Wiesz, nie podam Ci bardzo jasnej liczby, ponieważ jest to niebezpieczne, ale mamy ponad 100 brygad w terenie, ponad 100 brygad i każda z tych brygad musi być codziennie obsadzana. Technicy, pojazdy opancerzone, artyleryjskie, wszystko, co jest potrzebne w każdej brygadzie, plus dywizje artylerii, inny sprzęt. To i tak duża liczba tych brygad, gdzie, wiesz, wiek zgodnie z naszym ustawodawstwem wynosił 25 lat.
Cały czas gorący jest temat ewentualnych negocjacji pokojowych między Ukrainą a Rosją oraz działaniach w tym kierunku administracji Donalda Trumpa. Na temat tej sytuacji wypowiedział się szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow, który stwierdził, że czeka na zespół nowego amerykańskiego prezydenta.
Команда сформулирует свои подходы к международным делам.
Zespół sformułuje swoje podejście do spraw międzynarodowych.
Я понимаю, что президента Трампа есть такое желание, он об этом говорил, но мы также понимаем, что ответственность президента будущего огромная ответственность за положение дел в своей стране, учитывая те последствия, которые он получает, в частности, в Калифорнии, в Лос-Анджелесе,
Rozumiem, że prezydent Trump ma takie pragnienie, mówił o tym, ale rozumiemy również, że przyszły prezydent ponosi ogromną odpowiedzialność za stan rzeczy w swoim kraju, biorąc pod uwagę sytuację, które aktualnie otrzymuje, szczególnie w Kalifornii, w Los Angeles. To przerażające, co dzieje się tam z ludźmi.
что там с людьми происходит.
Następnie jednak szef rosyjskiego MSZ wskazał, że do tej pory od zespołu Trumpa nie wpłynęły żadne propozycje spotkania z Putinem.
Так что мы будем ждать конкретных инициатив.
Poczekamy więc na konkretne inicjatywy.
Президент Путин многократно сказал, что он готов встречаться, но пока таких предложений не было.
Prezydent Putin wielokrotnie powtarzał, że jest gotowy na spotkanie, ale jak dotąd nie było takich propozycji.
Затем президент Трамп сказал, что Путин хочет встречаться, и я считаю, что нужно встречаться.
Następnie prezydent Trump powiedział, że Putin chce się spotkać i myślę, że powinniśmy się spotkać.
Но сначала надо заехать в офис. Вот.
Dalej Ławrow przekazał, że Rosja jest gotowa, by przedyskutować gwarancję bezpieczeństwa dla, jak stwierdził, kraju, który obecnie nazywa się Ukrainą.
Мы готовы обсуждать гарантии безопасности той же стране, которая сейчас называется Украина, или части этой страны, которая пока еще никак не самоопределилась, в отличие от Крыма, Донбасса и Новороссии.
Jesteśmy gotowi omówić gwarancję bezpieczeństwa tego samego kraju, który obecnie nazywa się Ukrainą, lub tej części tego kraju, która nie została jeszcze w żaden sposób samostanowiona, w przeciwieństwie do Krymu, Donbasu i Noworosji.
Но при всей важности этого аспекта безопасности, евразийский контекст, он будет доминирующим.
Ale przy całym znaczeniu tego aspektu bezpieczeństwa, kontekst euroazjatycki będzie dominujący, ponieważ nie można odciąć zachodniej części kontynentu od gigantów takich jak Chiny i Indie.
Потому что нельзя западной части континента отгородиться от таких гигантов, как Китай, Индия.
Co ciekawe, Ławrow wypowiedział się też na temat kanclerza Scholza, twierdząc, że nie powiedział on w rozmowach z Putinem niczego, czego nie powiedziałby już publicznie.
Борис с Путиным, тот же Шольц не сказал ничего из того, чего он не говорил бы публично каждый второй день.
Rozmawiał z Putinem, Scholz nie powiedział nic, czego nie powiedziałby publicznie co drugi dzień. Musi odejść. Ani słowa o przyczynach źródłowych, ani słowa o języku rosyjskim, ani słowa o prawach Rosjan, które Zełenski chce przejąć, chociaż w rzeczywistości Zełenski, już go cytowałem w 2021 roku przed operacją specjalną.
Вы должны уйти. Ни слова про первопричины, ни слова про русский язык, про права русских, которых Зеленский хочет забрать себе. Хотя на самом деле Зеленский, я уже цитировал его еще в 2021 году до специальной операции, сказал, если ты ощущаешь себя русским на Украине, то проваливай в Россию.
Powiedział, że jeśli czujesz się jak Rosjanin w Ukrainie, to wyjedź. Ciekawej i dosyć kontrowersyjnej wypowiedzi na temat negocjacji udzielił z kolei przyszły wiceprezydent USA, który skrytykował przywódców generalizujących, która strona jest konfliktu dobra, a która zła.
And Russia shouldn't have invaded Ukraine in the first place.
Rosja nie powinna była w ogóle najeżdżać Ukrainy, zarówno Rosjanie, jak i Ukraińcy są wyczerpani.
Both the Russians and the Ukrainians are exhausted. They're both struggling to find men, because primarily men in those countries that are fighting the war, but they're struggling to find women too.
Oboje walczą o powołanie mężczyzn, ponieważ głównie mężczyźni w tych krajach walczą na wojnie, ale walczą też o powołanie kobiet.
They're struggling to get the equipment necessary To send to the front lines.
Walczą o sprzęt niezbędny do wysłania na linię frontu, Ich gospodarki są wyczerpane, całe części ich krajów zostały zniszczone, obie strony chcą zakończenia tej wojny.
Their economies are exhausted. Whole parts of their country have been destroyed. Both of these parties want this war to end.
Myślę, że niestety wielu amerykańskich przywódców lubi bić się w pierś i mówić, że to jest ten dobry, a tamten zły.
And I think, unfortunately, you've got a lot of American leaders who like to beat their chest and say, well, this is the good guy and that's the bad guy.
Tak, Rosja nie powinna była najeżdżać Ukrainy, ale jesteśmy tam, gdzie jesteśmy, a w najlepszym interesie Ameryki i w najlepszym interesie Ukrainy i Rosji jest zaprzestanie zabijania.
Look, yes, Russia should not have invaded Ukraine, but we are where we are. And what's in the best interest of America and what I believe is in the best interest of Ukraine and Russia is for the killing to stop.
Swoje przemówienie wygłosił też przewodniczący Komitetu Wojskowego NATO admirał Rob Bauer, który przypomniał, że w przyszłym miesiącu będzie już trzecia rocznica trzydniowej inwazji Rosji na Ukrainę oraz podkreślił, że Putin nie osiągnął żadnego z postawionych sobie celów.
Today is the 1057th day of what Russia thought would be a three-day war, and we see the 3-year mark next month.
Dziś mija 1057 dzień tego, co Rosja uważała za wojnę trzydniową. W przyszłym miesiącu miną 3 lata. W swoim noworocznym przemówieniu prezydent Putin stwierdził, że żałuje tylko tego, że Rosja nie zaatakowała Ukrainy wcześniej i ogłosił rok 2025 rokiem obrońców ojczyzny.
In his New Year's speech, President Putin states that his only regret was that Russia had not invaded Ukraine sooner, and he has declared 2025 to be the year of the defender of the motherland.
W rzeczywistości Kreml nie osiągnął żadnego ze swoich strategicznych celów, podczas gdy 700 tysięcy Rosjan zostało zabitych i rannych, a cała rosyjska populacja cierpi pod ciężarem działań wojennych.
The reality is that the Kremlin has not achieved any of its strategic objectives, whilst 700,000 Russians have been killed and wounded, and the entire Russian population suffers under the brunt of the war effort.
Wczoraj rano siły rosyjskie zaatakowały obiekty znajdujące się m.in. na zachodzie Ukrainy, w związku z czym w całym kraju ogłoszono alarm przeciwlotniczy. Na tę sytuację zareagowała także Polska, która podniosła myśliwce w celu patrolowania naszej wschodniej granicy. Uwaga, w związku z atakiem Federacji Rosyjskiej wykonującej uderzenia na obiekty znajdujące się m.in. na zachodzie Ukrainy, rozpoczęło się operowanie wojskowego lotnictwa w naszej przestrzeni powietrznej, czytamy w komunikacie dowództwa operacyjnego. Na szczęście jednak nic w naszą przestrzeń powietrzną nie wleciało, w związku z czym pojawił się komunikat o zakończeniu operacji. Operowanie wojskowego lotnictwa w polskiej przestrzeni powietrznej zostało zakończone w związku z zaprzestaniem uderzeń lotnictwa dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Uruchomione naziemne systemy obrony powietrznej i rozpoznania radiolokacyjnego powróciły do standardowej działalności operacyjnej. Informujemy, że nie zaobserwowano naruszenia przestrzeni powietrznej RP, brzmi komunikat. Co ciekawe, Sztab Generalny Wojska Polskiego przekazał, że wczorajsza reakcja była wyjątkowa ze względu na fakt, że pierwszy raz do ochrony polskiej przestrzeni powietrznej użyto myśliwców F-35. Dziś w nocy norweskie F-35 stacjonujące w Polsce po raz pierwszy zostały poderwane, by pomóc w zapewnieniu bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej w trakcie uderzeń lotnictwa dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Podczas trwającego w Brukseli posiedzenia Komitetu Wojskowego NATO generał Wiesław Kukuła osobiście podziękował szefowi obrony Norwegii za sojusznicze wsparcie na rzecz bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO, czytamy w komunikacie Sztabu Generalnego. Na temat ataku głos zabrał też ukraiński prezydent, który podczas wspólnej konferencji z premierem Tuskiem przedstawił szczegóły rosyjskiego uderzenia.
Ви знаєте, що сьогоднішній ранок в Україні почався з
Jak wiadomo, dzisiejszy poranek na Ukrainie rozpoczął się od kolejnego, niestety zmasowanego rosyjskiego ataku z użyciem ponad 40 pocisków, w tym rakiet balistycznych.
чергового, на жаль, масованого російського обстрілу, більш ніж 40 ракет, зокрема і балістика.
Rosja uderzyła dziś w nasz sektor energetyczny, w tym w obiekty energetyczne w obwodzie charkowskim, a także w obwodzie lwowskim i w obwodzie iwano-frankivskim.
Росія завдала удару по нашій енергетиці сьогодні, в тому числі по енергооб'єктах на Харківщині, а також у Львівській області, на Франківщині. Тобто мішені були зовсім поруч із нашим українським кордоном з Польщею.
Cele znajdowały się bardzo blisko naszej ukraińskiej granicy z Polską. Na szczęście nasz system obrony powietrznej zadziałał.
На щастя, наша ППО спрацювала, більше 30 ракет були збиті, але, на жаль, є влучання.
Ponad 30 pocisków zostało zestrzelonych, ale niestety było kilka trafień. Płynnie przejdźmy do polskich spraw, ponieważ kilka dni przed końcem swojej kadencji Joe Biden podjął decyzję o ograniczeniu dostępu do zaawansowanych chipów AI dla ponad 120 krajów, w tym 17 państw należących do Unii Europejskiej. Niestety wśród tych krajów jest także Polska, ponieważ zgodnie z decyzją amerykańskiej administracji restrykcje nie obejmują jedynie 18 państw, które mają być najbliższymi sojusznikami USA. Wśród tych krajów znajduje się m.in. Australia, Belgia, Francja, Niemcy, Włochy, Japonia, Korea Południowa, Szwecja, Tajwan oraz Wielka Brytania. Wytłumaczę może, o co chodzi z całym tym zamieszaniu, a mianowicie państwa, które nie znalazły się na nowej liście, będą miały ograniczone możliwości pozyskiwania nowych technologii z USA, a celem tych restrykcji ma być ograniczenie dostępu do nowych amerykańskich technologii państw należących do tzw. kwartetu chaosu, czyli Chin, Rosji, Iranu i Korei Północnej. Na tę decyzję zareagował m.in. minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski, który wyraził niezrozumienie tego rodzaju decyzją. Decyzja administracji Stanów Zjednoczonych w sprawie zasad eksportu mikroprocesorów typu GPU jest dla mnie niezrozumiała i nie opiera się na żadnych merytorycznych przesłankach, napisał Gawkowski, po czym wskazał, że zwrócił się do MSZ oraz Komisji Europejskiej o podjęcie, cytuję, stanowczych działań. Zwróciłem się do ministra spraw zagranicznych o podjęcie stanowczych i pilnych działań w tej sprawie. Państwa Unii Europejskiej w relacjach z USA powinny być traktowane w ten sam sposób. Przedstawiciele Ministerstwa Cyfryzacji rozmawiali już z Komisją Europejską i osobiście zwrócę się również do komisarz Henny Virkkunen o podjęcie zdecydowanych działań, napisał Gawkowski na X. Następnie przywołana komisarz Henna Virkkunen oraz Maroš Šefčovič wydały wspólne oświadczenie w tej sprawie. Uważamy, że w interesie gospodarki i bezpieczeństwa USA leży również, aby Unia Europejska kupowała od USA zaawansowane układy sztucznej inteligencji bez ograniczeń. Ściśle współpracujemy w szczególności w dziedzinie bezpieczeństwa i stanowimy dla USA szansę gospodarczą, a nie zagrożenie dla bezpieczeństwa, czytamy w oświadczeniu. Pozostając przy polskich sprawach, to wczoraj już oficjalnie ruszyła kampania wyborcza, o czym poinformował marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Zgodnie z zapowiedzią w pierwszym możliwym konstytucyjnie terminie postanowienie przesłałem właśnie przewodniczącemu PKW oraz premierowi. Rząd jeszcze dziś ma opublikować je w dzienniku ustaw. Zaczyna się kampania wyborcza, napisał Hołownia na X, gdzie wrzucił również podpisane postanowienie marszałka Sejmu.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.